No już, już, Jakubie, proszę wyjść z klasy.
Wie pani co, ja bym chciał jeszcze y, słówko zamienić, jedno.
Mhm, no widzę te same jedynki, te same pały w, w notatniku.
Tak, no i właśnie, no i właśnie z tą pałą mam duży problem. <laughs> Wie pani, bo myślę, że mam, mam te pały, tak?
No.
Ostatnio też wstawiła mi pani, no postawiła mi pani po prostu pałę. I chodzi o to, że
Jedynkę, jedynkę.
jedynkę.
To, że ja sobie tak mogę powiedzieć, że pały, to się tak mówi. A ty sobie już tak...
Ja rozumiem, pani pały, a ja jedynki po prostu. Pani stawia pały, a ja dostaję jedynki.
Mhm. Mhm, dokładnie.
Myślę, że możemy tą ocenę przenieść troszeczkę wyżej. Że pani mi postawi pałę, ale za to dostanę na przykład piątkę.
Nie. Pałę z plusem mogę ci dać. Jedynkę z plusem.
Pałę z plusem?
Będzie uwaga za...
Ekstra?
Nie. <laughs> Jeszcze raz powiesz to słowo na P, to idziesz do dyrektora z uwagą i z rodzicami tu przyjeżdżasz jutro, mały gnojku.
Dobrze. Potrzebuję, kore- potrzebuję korepetycji. Dobrze, przepraszam. Ma pani rację, ma pani rację, w stu procentach się zgadzam.
Okej. Ile płacisz? Ile płacisz? Ile płacisz?
Potrzebuję korepetycji.
Ile płacisz?
Ile, jaka cena?
Cena jest gruba, bo to zależy od godzinek. Na przykład od dwudziestu... Od...
Ile za godzinkę za pałę? Za zrobienie pały ile za godzinkę?
Uwaga. Jakub cały czas powtarza pały. Co powtarzałeś? Pierdolić.
Nie mówiłem tak, ale możemy się
Mówi pierdolić.
popracować nad tym, tak?
Okej.
Możemy nad tym popracować. Bo ja na przykład umiem liczyć tylko do czterech.
No dobra.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Kuba! Kuba ma męża w domu. I ty mi się w ogóle nie podobasz.
Ale jak to?
Popatrz, ja lubię długie włosy. A ty?
Ale ja mam długie włosy.